Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i na samym wstępie chcę wam powiedzieć, że otwieram drugi kanał. Będzie tam content bardziej lifestyle'owy, więc wbijajcie do pierwszego linku w opisie. Myślę, że od początku maja zaczną się pojawiać tam filmy, które zapewne was zaciekawią. Także co, możecie strzelić łapkę w górę pod tym filmem, wpaść na mojego Instagrama, więc ja już się przedłużam i zapraszam was do oglądania. Kiedy policja zatrzymuje furgonetkę, w środku znajduje dwóch przestępców i kobietę skutą w kajdanki. Według świadków kobieta została porwana dwadzieścia cztery godziny wcześniej i wsadzona właśnie do samochodu. Ocalona powiedziała policji o całym zajściu, jak w Las Vegas jej były chłopak Jack Morgan i jej obecny wybranek Samuel Brown wyciągnęli ją z apartamentu, kopiąc i bijąc. Mówi, że krzyczała jak mogła, zanim została porwana. Spowodowało to, że świadkowie zadzwonili na policję. Sprawcy przyznali się, choć szczegóły nigdy nie zostały upublicznione. Powiedzieli tylko, że planowali to od ponad roku. Gdyby nie interwencja policji, kobieta mogła stracić życie.
Her.
He dragged me out of the place and I fought so hard because I was like, this is how you die.
In a federal criminal complaint, investigators say Morgan and Brown planned the kidnapping for more than a year.
Członkowie Wydziału Policji w Savannah znaleźli małą dziewczynkę w pobliżu drzewa po sześciu godzinach poszukiwań. Było to dość trudne, zwłaszcza że panowała bardzo wysoka temperatura i teren był bardzo zalesiony, co utrudniało widoczność. Moment odkrycia Kamiyah został złapany przez kamerę. Jeden członek ekipy usłyszał jej płacz i powiedział: to dziecko, to dziecko. Inny członek ekipy poszukiwawczej podniósł ją i upewnił się, że wszystko jest w porządku. A trzeci dał jej wodę. Kamiya miała kilka zadrapań i była odwodniona. Została zabrana do szpitala na leczenie. Dokładnie co się stało za nim Kamiyah zaginęła nie wiadomo. Matka nie została oskarżona, ponieważ jak podała policja, była w sytuacji kryzysowej. Na tym nagraniu widać, jak człowiek pozostawiony na śmierć i pochowany żywcem zostaje wyciągnięty z grobu. Miało to miejsce w Brazylii, w szokujących scenach uchwyconych przez aparat. Widać mężczyznę, który rusza rękami, ledwo przytomny, gdy jest on uniesiony z ziemi przez oszołomionych pracowników pogotowia. Uważa się, że został odkryty po tym, jak kobieta odwiedzając rodzinny grobowiec na cmentarzu São Paulo usłyszała odgłosy dochodzące z ziemi. Przerażona kobieta powiedziała, że zobaczyła mężczyznę próbującego wydostać się z grobu. Pogotowie obsuwa od niego ziemię i wyciąga go za ręce i nogi. Uważa się, że ten człowiek pracował w ratuszu. Trafił do grobu po ciężkim pobiciu w walce. Policja mówi, że mogło to się skończyć tragicznie, gdyby kobieta nie usłyszała tego człowieka.
Grupa wietnamskich osadników jest zajęta rąbaniem drewna opałowego, kiedy widzą biegających dwóch dziko wyglądających mężczyzn w dżungli. Jeden z nich jest w średnim wieku, a drugi wygląda na starszego. Ten starszy mieszkał w wiosce i nazywał się Tam, ale nie widzieli go od czterdziestu lat. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku zniknął w dżungli, gdy ukrywał się przed wojskami amerykańskimi wraz ze swoim synem Langiem. Przeżyli razem cztery dekady, jedząc ryż, owoce i warzywa. Byli całkowicie odizolowani od społeczeństwa. Dopiero w dwa tysiące trzynastym roku mieszkańcy wioski znaleźli domek na drzewie, w którym mieszkali. Wyglądają na bardzo przestraszonych, zwłaszcza Lang, który nie miał dużego kontaktu z cywilizacją. Młody chłopak z Weifang City w Chinach zaginął podczas gry z przyjaciółmi. Trzylatek oddziela się od reszty grupy i wpada do rury, która jest wkopana w ziemię. Grupa strażaków pracuje nad tym, aby go wyciągnąć. Nie jest to proste, zwłaszcza że rura jest dosyć wąska. Powietrze tam jest zanieczyszczone, dlatego pierwszym krokiem strażaków było napompowanie świeżego powietrza dla dziecka. Gdy może już oddychać, monitorują go cały czas kamerami i szukają najbezpieczniejszego sposobu, aby go wydostać. Jest to dość trudna sytuacja, zwłaszcza że jeden zły ruch może spowodować, że dziecko przesunie się jeszcze głębiej, ale bierność spowoduje takie same skutki. Po dwóch godzinach udaje im się wyciągnąć dziecko przy pomocy lin. Także to by było na tyle. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Nie zapomnijcie wpaść na Instagrama oraz dołączyć na Discorda. Także ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia czy też wieczoru, w zależności kiedy ten film oglądacie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.